Witamy serdecznie. Tutaj tercet egzotyczny Edward, Artur and Mary. Słuchajcie, dzisiaj chcemy tutaj przedstawić Wam nasze życzenia dotyczące takiej grupy marzeń. Kogo byśmy chcieli wylosować dokładnie 9 października we Frankfurcie, no bo jednak to będzie istotne i tak nie ma co...
I będziesz na tym losowaniu.
Tak, na tym losowaniu, natomiast nie ma też co bagatelizować no jednak pewnego łutu szczęścia, bo wydaje mi się, że można trafić do grupy bardzo mocnej, a można też trafić na grupę stosunkowo łatwą i oczywiście kibice czasami patrzą na spotkania reprezentacji przez pryzmat atrakcyjności, natomiast no, umówmy się, eliminacje są tylko częścią i mają być spuentowane wielką imprezą i wydaje mi się, że dzisiaj jednak tęsknimy za tym, żeby regularnie grać na poziomie finałów Mistrzostw Europy i Mistrzostw Świata. Dlatego moja grupa będzie, myślę, dosyć ciekawa turystycznie, natomiast w miarę atrakcyjna i przynajmniej w teorii dosyć prosta dla reprezentacji Polski. Więc
Co dzisiaj jest proste dla reprezentacji Polski?
postawiłbym, uwaga, jeśli chodzi o drugi koszyk, życzyłbym sobie Izrael.
No byliśmy.
Graliśmy z Izraelem, potrafiliśmy dwa razy z Izraelem wygrać. Tam po dobrym meczu.
Jeden z lepszych meczów Jurka Brzęczka za kadencji selekcjonera właśnie w Izraelu.
Tak, u siebie wygraliśmy z nimi bardzo wysoko, 4-0 na Stadionie Narodowym.
Wygrany mecz.
Piękny kraj, można odwiedzić Betlejem, można zwiedzić Jerozolimę, można odwiedzić Tel Awiw, także niezależnie w jakim mieście będzie grać reprezentacja Polski, to jest fajna wycieczka. Jeśli chodzi o koszyk trzeci, bo tutaj będę szybko skracał, życzyłbym sobie Albanii, którą znamy, z którą graliśmy. To jest drużyna absolutnie w naszym zasięgu. Kraj moim zdaniem przez Polaków jeszcze nieznany, ale naprawdę fantastyczny turystycznie, a piłka absolutnie w naszym zasięgu. Z następnego koszyka, koszyka numer 4, chciałbym Kosowo, bo to jest jednak nowa reprezentacja na mapie od kilku lat.
No to chciałbyś jedną z łatwiejszych grup, już tu widzę.
Dwie, trzy gwiazdy, natomiast to też blisko, kibice mogą przyjechać, zwiedzić nowy kraj i byłoby to coś fajnego. A z ostatniego koszyka, pod warunkiem, że mecze by się odbywały na przykład w czerwcu, chciałbym Łotwę, ponieważ w piłkę grać nie umieją. A z Rygi jest zaledwie kilkadziesiąt kilometrów do tego wspaniałego nadmorskiego kurortu Jurmali, który żyje, gdzie jest mnóstwo barów, klubów.
O tak. O tak.
Dlatego no, ja zawsze życząc sobie grupy, to dobrze życzę piłkarzom i bardzo dobrze życzę kibicom, którzy pojadą na mecz wyjazdowy.
A jeszcze lepiej komentatorom.
<laughs> Ja nie można,
Ale w
No
Arturku, no
ogóle
nieodzowne.
przed meczem absolutnie.
nic. Absolutnie, ale po meczu też jest życie.
Twoja grupa jaka jest?
A moja grupa, ja bym chciał reprezentację, żeby od razu była sprawdzona w eliminacjach, po to, żeby pojechać na wielką imprezę już po takich po prostu bojach. Chciałbym, żebyśmy z drugiego koszyka moglibyśmy znowu wylosować Anglię, ale nie chciałbym, to już było nudne, czyli Francję, którą nie graliśmy zbyt często, ale jednak Na Narodowym Mbappé.
Stary, tobie chodzi o to, że mieszkasz w Berlinie i nie chciałbyś, żeby ci się za dużo Polaków kręciło koło chaty.
No troszkę byśmy tutaj... Słuchaj, ja bym nie, słuchaj.
<laughs> Będą dzwonić, przenocuj, wiesz, jak będą Mistrzostwa Europy w Niemczech.
Ja dlatego... Tak, przenocuj mnie tu, ale nie Paryż. Jak idziemy turystycznym szlakiem, no to Paryż, zapraszamy.
<laughs> No ale nie, bo ty już patrzysz, żeby nikt w 2024 nie chciał spać za darmo u ciebie. Jak Polska nie pojedzie, to nikt nie zapuka do drzwi.
Słuchaj, pojedzie, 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 bo ponoć budujemy silną reprezentację, której tak, będziemy widzieć na Mistrzostwa Świata.
Okej. Podobno to Kopernik nie żyje.
Dlatego to jest pierwszy zespół drugiego koszyka. Z trzeciego koszyka, słuchajcie, dla mnie Norwegia. Ale z tym niesamowitym Haalandem, prawda?
Za kim ty jesteś? Za Polską?
Nie, ja jestem za dobrym futbolem. Za dobrym futbolem i jego częścią ma być nasza reprezentacja.
Koszyk czwarty.
Koszyk czwarty to Turcja. O, Turcja.
Wariat! Wariat! Ty, gość wybrał najtrudniejsze drużyny z poszczególnych koszy.
Turcja. Słuchaj, Istanbul jedziemy. Istanbul byliśmy.
Ja cię wezmę, słuchaj, ja cię wezmę na...
Nie? Prawie na mecz wchodziliśmy. Pamiętasz?
Coś tam cię ciągnie.
Pamiętasz?
Tak, słuchaj stary, ja cię wezmę na Saską Kępę na kebaba, wybierz coś łatwiejszego z tego koszyka.
Tak. No. Nie, także tutaj mamy ten, co tam mamy jeszcze piąty koszyczek, to co byśmy wzięli? Może Cypr. Też taki fajny wyjazd, nie?
No.
Cieplutko. Nie?
Miło,
Byśmy tak
Tak
sympatycznie.
pogrzali, tak?
geograficznie to w ogóle może z tych reprezentacji ciepłych.
No. Także co, 5 zespołów, możemy jeszcze San Marino pyknąć. Dobra, weźmy San Marino, czyli sześciozespołowa grupa.
Artur Wichniarek wybrał grupę na czwarte miejsce reprezentacji Polski z premedytacją. <laughs>
<laughs> Z fermentacją, nie z fermentacją.
Słuchaj, ja wobec tego dołożę się tak.
Edinho, Edinho, Edinho.
Austria, Austria. Potem wracając możemy przejechać na przykład przez Rumunię, Nosferatu, Wampir, te sprawy. Czwarty koszyk to dla mnie byłaby fajna Grecja i piąty Litwa. No a ja na przykład jeśli byłby szósty, to tam hen wysoko w San Marino, gdzieś coś tego można by spojrzeć na to.
Nie spodziewałem się innego kraju, muszę ci powiedzieć, z piątego koszyka, jeśli chodzi o ciebie, bo nie, no bo ty wiesz, zawsze te kreacje księdza Robaka, no to dlatego wybrałeś Litwę.
Bo pozostałych nie pamiętam, nie żartuję. Litwo ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowy.
<laughs>
<laughs>
Edek i ksiądz.
No tak, no to ja ci kiedyś to
Tak.
Słuchajcie, Edek z fabryki Kredek zakończył, także wracamy do punktu wyjścia.
musisz to obejrzeć. Także, proszę Państwa,
Tak więc tak, moja reprezentacja <laughs> nie jedzie na wielką imprezę.
ja jestem fanem reprezentacji, życzę dobrze.
Matiego.
Edward popatrzył turystycznie, lekko i żeby było ciepło. Artur, ponieważ jest urodzonym krytykiem, to wybrał sobie taką grupę, żeby cały czas można było jechać.
Ha! Urodzonym optymistą, Mati.
<laughs> Żeby były szanse.
Na te mecze.
Ordnung muss sein.
Grupy mocne.
Losie.
No i czekamy do dziewiątego, no i...
Losie, co przyniesiesz? Losie. Żegnamy cię.
O, los.
O losie.
To losie. Nie zapominajcie o klosie.
Los, los. Los, los.
<laughs> O losie. Dobra.
No pa, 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 pa.
Pa, pa. Tschüss.